Kalendarz nie otwierałam wcześniej, bo w sumie to to są tylko czekoladki, ale tu jest czternaście. Cały czas trafiam na te Kinder Mini i ja uwielbiam te kinderki. Kinder Bueno też spoko, ale wolę te i cały czas na nie trafiam. No i dzisiaj piętnasty. Tutaj malutkie to będzie to jajeczko takie. Tak. Tu jest takie jajeczko. Ono jest zajebiste. Nie chce mi się tego wyciągać, zostawię Arkowi. To jest takie jajeczko z orzechami. Także w sumie to zostawię mu tak otwarte, żeby wiedział, że to dla niego. Zajadam i lecę do mamy, bo już jest... Oj, już jest późno. Dzwonił do mnie tata i mówi: dawaj wstawaj, jedź do mamy, pomóż jej z pierogami. Ja jeszcze leżałam wtedy w łóżku. Mówię, dobra, wstaję, już wstaję. No i wstałam, zanim się pomalowałam, bo miałam ochotę. Ogarnęłam i w ogóle zjadłam. No to już się zrobiło późno. <laughs> I będę na dwunastą mamy, nie, nie wiem, na dziesiątą, na jedenastą w sumie. Mm. Best of the best. Ale dwunasta to i tak jak na mnie jest nieźle, bo czasami o tej to ja wstaję z łóżka. Pokażę tą choinkę. To jest choinka z zeszłego roku. E, można obejrzeć, jak ją e, przystrajałam na mm, zeszłorocznych vlogmasach. Tutaj jest balon z Halloween, który miał się utrzymywać siedem, max chyba czternaście dni, a jak widać dalej ma hel. To jest w ogóle hit i dalej wisi. Więc e, mamy do Nightmare Before Christmas. Haha. E, I mam takie fajne lampeczki. Ja też je pokazywałam w zeszłym roku. One mają różne tryby, one są na baterię, ale mają zajebiste tryby świecenia. E, mega fajnie. O, o, teraz będzie lepiej widać. To pulsowanie jest fajne. Niektóre są takie, że nie da się na to patrzeć. Na przykład jakieś takie, o, to, to przesada. Ale jakieś takie pulsacyjne, czy jakieś wolne, to spoko. No i to takie stałe. I włączamy. No więc jak ktoś chce, to może sobie obczaić ubieranie tej choinki w zeszłym roku. Ten balon. Coś pięknego. Piękny kadr. Przechodzimy do haula, oczywiście bez prezentów, bo prezenty pokażę dopiero jak będę je pakować. Ale najpierw ozdoby.
Um, w Pepco kupiłam takie piękne poszewki na poduszki. To jest tak milusi, to jest taki baranek. Mm, drugą taką. To jest o. Taki, ona jest tak milutka, nie wygląda, ale serio jest mega milusia. W Sinsayu takie bombki brokatowe i niebrokatowe, czerwono-złote, bo Arek stwierdził, że on chce mieć czerwono-złotą choinkę. So, ok. W Pepco kolejne takie bombeczki czerwone. W Pepco są mega tanie bombki, bo one kosztowały siedem złotych. Więc serio, serio mega polecam. Tylko jedna już niestety zbiłam. No ale trudno. Kupiłam również gwiazdę na choinkę. Też była taniutka, bo kosztowała całe dwa złote. Więc polecam Pepco, jeżeli chodzi o ozdoby świąteczne. E, Sinsaya w sumie też, bo no tak jak ten koc czerwony kupiłam w Sinsayu. Mega, mega spoko. W Rossmannie kupiłam kolejną świeczkę. Yes, I know. To jest świeczka Gingerbread House. I ona tak pięknie pachnie. Takim piernikiem. Tak słodko. Ona nawet, ona nawet wygląda jak piernik. Piękna jest. Nie mogę się doczekać, aż ją odpalę, bo że aż normalnie zrobiłam się głodna. Cudowna. I kosztowała pięć dych, to trzysta czterdzieści gram, więc mega spoko cena. Weszłam jeszcze, o, tu mam jeszcze w Rossmannie jedną rzecz, znaczy w sumie to dwie, bo mam taką szczotkę do masażu głowy. Ja sobie wcieram wcierki, żeby jakoś ogarnąć te moje biedne włosy i może to pomoże. Zobaczymy. Zobaczymy, Arek stwierdzi, że zajebiście to jest fajne, bo tak rozluźnia skórę głowy, mega super. Kupiłam też suchy szampon, bo nie miałam, a czasami ratuje, ratuje dupę. Zawsze kupuję ten orientalny i zawsze z Batiste. Są teraz na promce. Kupiłam też kotu smaczki, jej ulubione, bo skoro wszyscy dostają prezenty, to czemu ona miałaby nie dostać? I weszłam jeszcze do Douglasa i kupiłam wreszcie ten peeling kwasowy z The Ordinary, bo mam ten z Just Revox, ale gadałam z koleżanką w pracy i powiedziała, że nie jest taki super jak ten krwawy, so wreszcie go mam. Jeszcze nie otwierałam, nie dotykałam, ale wyglądają mega fancy te buteleczki, są takie, otwieramy. I tak pewnie dzisiaj z niego skorzystam, więc Możemy otworzyć. O wow. Rzeczywiście jak krew. Sztos, zajebiste. Mega się cieszę na ten peeling. Mm, zobaczymy. Może, może będzie, że, znaczy myślę, że na pewno będzie lepszy. Ale jestem ciekawa, bo tam mam A H, mam bez B H, a tu jest też B H i to B H lepiej podobno na skórę działa i w ogóle, więc zobaczymy. Dam oczywiście feedback, czy, czy się sprawdził. No i tak naprawdę z ozdób to na ten moment tyle. Jest jakiś pierdół, które pokupowałam, bo reszta to są prezenty. A tak jak powiedziałam, prezentów nie pokażę. O, jedną rzecz jeszcze mogę pokazać. Kupiłam sobie w Ziai krem do rąk piernikowy. To jest zimowy krem do rąk, piernik, imbir, cynamon. Ja nie sądziłam, że to będzie tak zajebiste. To pachnie jak ta świeczka. Dosłownie jak ta świeczka. Serio. Tak pięknie. Jeszcze nie, nie używałam, ale wąchałam i o Jezus, o Jezus, o Jezus, pięknie pachnie, pięknie. Więc y, wreszcie świątecznie i choineczka, którą wzięłam od rodziców w ogóle, bo ona będzie stała docelowo w... Docelowo będzie stała w sypialni. A tutaj będzie stała żywa choinka, którą przywiezie nam y, tata Arka. No ale czekamy na nią, więc stoi tutaj na razie ta. Wreszcie mogę to wszystko zanieść do łazienki, postawiać tam, gdzie trzeba. No, bo tak to leżało po prostu i czekało na ten haul. Będę mogła poprzystrajać wreszcie, pozmieniać poszewki na poduszki. Finally. E, no, reszta to prezenty, więc to później, to w swoim czasie. E, ja teraz się zbieram, jadę do mamy pomagać jej lepić pierogi. I potem do manufaktury, bo w manufakturze też mam do, po, ym, do kupienia parę rzeczy. Wejdę do Auchana też jeszcze po ozdoby, no bo tych bombek jest trochę mało. Zobaczę. I muszę dokończyć prezent dla mojej przyjaciółki, bo miała wczoraj urodziny. Nie widziałyśmy się, ale mam nadzieję, że się zobaczymy i będę mogła jej wręczyć świetną paczuszkę. Dałam poszewki i prezentuje się to w ten sposób. No teraz o wiele lepiej. Jedynie jeszcze na tamtą poduszkę, bo ona jest e, też niebieska. Ale ogólnie No to kurczę, jest o wiele lepiej. Nice. Zajebista jest ta poszewka. Jest taka milusia. Nice. Świeczuszki fajnie wyglądają. Tą postawiłam tutaj, bo tu już by było za dużo. W końcu się wybrałam. Tuptamy oczywiście getry pod dresami, bo pizga w ciul. Wyszłam odśnieżać balkon. Moje włosy to hit, to proszę na to nie zwracać uwagi. Um, ale ogólnie to jest śmieszne. Chciałam zawołać Dymę, ale ona nie przychodzi. Idzie kot! Idzie kot. <laughs> No i co? Wyjdziesz? Czy pizga za bardzo? Wyjdziesz czy nie? Śnieg pada i zaczyna nam wlatywać do domu. Te buciki się świetnie sprawdzają. Już jesteś cała w śniegu w ogóle.
No, wyjdziesz czy nie? Ogarnięte w miarę. Lepiej raczej nie będzie. Ale przykryte i rower, i palety. No ta wystaje, ale z tej to i tak najprawdopodobniej już nic nie będzie. No. W miarę zrobione. Kot nie chciał wejść. Ja się trochę śniegiem uwaliłam, ale git zrobione. Tutaj jedną deseczką przy ten, tutaj drugą przygniotłam, więc tutaj też jest zabezpieczone. No trochę wiadomo, że śniegu i tak tam napada, ale wydaje mi się, że ogólnie jest git. Biorę się za ogarnianie rzeczy tutaj, żeby było bardziej świątecznie, w sensie takim, że wzięłam od mamy pled. Pokażę wam. Mam torbę i mam czerwony pled, który poleci zamiast tego niebieskiego, który jest tutaj, żeby było wszystko lepiej, bardziej więcej. I tutaj mam też od mamy poduszkę, poszewkę, bo znalazła. Będzie na tą niebieską poduszkę, więc zmieniamy. Stwierdziłam, że dam ten kocyk na środek. Tutaj jedynie ten nie pasuje, no ale już trudno. Super się to komponuje z tą czerwoną świeczuszką. No wiele lepiej. Pokażę Wam w ogóle, co wczoraj kupiłam, bo byłam wczoraj na zakupach w Leroy. I kupiłam taką rameczkę, była Markowi winna, bo mu jego popsułam, odpadło mu to do stawiania. Kupiłam taką wielką ramkę i ona będzie na plakat. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko ogarnę. I tu mam wielką torbę z ozdobami. Niektóre już widzieliście, ale pojawiło się też parę nowych. W Auchanie kupiłam takie bombeczki. Takie bombeczki. Takie. I łańcuch, łańcuchy. Taki.
Taki, taki. I lampki na choinkę. I byłam również w Homli i tam kupiłam czerwone bombki, bo ich jest trochę mniej. I takiego przeuroczego skrzata. No przecież on jest cudowny. Mam do zaliczenia jeszcze taki sklepik z tanimi rzeczami na Piotrkowskiej przed rewolucją, między rewolucją a Placem Wolności. Tam są zarąbiste rzeczy, mama mi mówiła, więc będę musiała iść. Ale to pójdę po weekendzie, bo mam i tak do odbioru paczkę w H B jeszcze jedną, bo odbierałam wczoraj jedną paczkę z H B, a będę miała do odbioru jeszcze jedną. Więc y, zrobię to w przyszłym tygodniu, na początku przyszłego tygodnia. Więc też Wam pokażę. Mnóstwo holi. I jest, proszę Państwa, powieszone. Wreszcie, wreszcie wisi. Wreszcie wisi. Mamy tutaj jeden i tutaj drugi. Zajebiście, że się w końcu udało to powiesić. Teraz nice. Wreszcie.